Dzień dobry, tu ja mówię. No nie mogłem się powstrzymać, nie wiem, jak to się skończy, pewnie jakimiś perturbacjami zdrowotnymi znowu, ale mam bardzo ładny kawałek jesieni, więc postanowiłem wyjść na zewnątrz, tym bardziej, że temat znowu ciężki i taki, że zbiorę po garbie od każdego, ale to jest moja specjalność. No to na świeżej powietrzu będzie mi się lepiej oddychało, aby nabrać powietrza w płuca i wykrzyczeć te parę zdań. Nie wiem, czy będę krzyczał, postaram się nie krzyczeć. Babie lato jeszcze mi siadło na nosie. Proszę Państwa, afera CPK pokazuje, jak w soczewce, no taki bardzo esencjonalny sposób, jak większość ludzi zaangażowanych w tą tak zwaną debatę publiczną, oczywiście mająca swoje preferencje polityczne, komentuje sprawy, które są nie do obrony i w zależności od tego, jak się zmienia wektor, pojawiają się jakieś nowe fakty w sprawie, no to natychmiast następuje też zwrot pod tytułem: myśmy nic złego nie zrobili, to nasza chata z kraja, to tamci złodzieje, my nie, my nic. Proszę Państwa, 93% krytycznych komentarzy według badań firmy, która zajmuje się oceną komentarzy w internecie. Z tymi ocenami komentarzy w internecie w przeciwieństwie do sondaży jest dość prosta sprawa, bo liczy to oczywiście sztuczna inteligencja i to są dość precyzyjne badania. 93%, co nie znaczy, że te 7% to były pozytywne komentarze. 4% tylko było w obronie Telusa i tego, co się stało za sprawą PiS, czyli sprzedania działki prywatnej firmie. Ja tu ostatnio niepotrzebnie się tak mocno asekurowałem, bo widzę, że wszyscy o tym mówię. Firmie Daftona, polskiej firmie. Też nie ma co wieszać psy i pluć nadmiernie, tym bardziej, że szefowie tej firmy, a to jest rodzina, zachowują się bardzo racjonalnie i to jeszcze za chwilę o tym opowiem. Nie ma tu czego bronić, absolutnie nie ma tu czego bronić. Przypomnę, że no, wicepremier w rządzie PiSu i zdaje się, że jeden z wiceprezesów w PiSie w ogóle, Piotr Gliński, pisał mniej więcej coś takiego, że setki paneli, wysiłek niesamowity wszystkich członków partii PiSu, wielki sukces, a tu jeden dureń, czy głupek, już nie pamiętam, czy to głupek, czy dureń, ale to właściwie do tego się jednego sprowadza, sprzedaje działkę. Pan Telus w pierwszych reakcjach najpierw udawał głupiego, że on zupełnie nie wie, o co chodzi, że on nie miał zielonego pojęcia o sprzedaży działki. Pan Horała również mówił, że nie miał pojęcia o sprzedaży działki. Mówił to samo pan Morawiecki. Pan Jarosław Kaczyński się wściekł niczym Donald Tusk i zawiesił czterech, najpierw dwóch, później czterech członków PiS. No i dzisiaj, proszę Państwa, słyszę, że nie ma żadnej afery po stronie PiS, bo cała afera jest po stronie PO, a to dlatego, że W akcie notarialnym sprzedaży tej działki były zawarte klauzule, które pozwalały ją odkupić. Proszę Państwa, to jest tak durne tłumaczenie, że aż mi się nie chce tłumaczyć, dlaczego ono jest durne, ale wytłumaczę. Otóż to jest mniej więcej coś takiego, jakbyśmy sprzedali srebra rodowe albo oddali do Lombardu i nie po to, żeby ratować rodzinę po, nie wiem, po spaleniu jakimś, żeby odbudować dom, czy ktoś jest ciężko chory na raka i zbieramy pieniądze, więc oddajemy wszelkie precjoza, żeby tylko ratować życie. To jest sprzedaż działki, proszę Państwa, po 3-godzinnej czy 2-godzinnej imprezie pana Telusa, właścicieli firmy Daftona, ojca tej zacnej rodziny, polskich producentów żywności na finiszu władzy PiS, czyli wszystko tu się składa w jedną całość. Coś przytulić na samym końcu, bo i tak za chwilę oddajemy władzę i nikt mnie, proszę Państwa, nie przekona, że jest inaczej. I to jest jeden główny wątek tej afery. I jeśli PiS nie wyciągnie z tego wniosków, a zacznie słuchać tych głupich podpowiedzi najbardziej fanatycznych wyborców, no to będzie coraz ciekawiej to wyglądało w sondażach. Przy okazji powiem, bo już też widzę pełne rozwolnienie, za przeproszeniem, po stronie prawicowych wodzirejów, że te sondaże, które ostatnio publikuje niejaki Łukasz Pawłowski i firma OGB, to są sondaże dla miłośników kabaretu polskiego, ewentualnie dla tych, co sobie chcą kupić sondaż, bo to poparcie dla 39% dla Koalicji Obywatelskiej to jest oczywiście bzdura, to jest oczywiście deal. Nie wiem dokładnie, o co tam chodzi, ponoć Palade ma jakieś szczegółowe informacje, jeśli takie informacje, przynajmniej takie otrzymałem komunikaty, sygnały, jeśli te informacje się potwierdzą, będą wiarygodne, to je puszczę dalej. I to jest jedna kwestia, proszę Państwa. Jeśli ktokolwiek życzy dobrze PiS, życzy prawicy, to niech przestanie bredzić o tym, że tu nie było żadnej afery, ponieważ odsprzedano działkę, ale genialnie zawarto tam klauzulę. Dobrze, że są te klauzule. Pytanie, po co było to sprzedawać? W takim momencie, po takiej wizycie, w takich okolicznościach, a później jeszcze rżnąć głupa, że się nic o tym nie wiedziało. No to skoro to był taki genialny plan, który Bóg wie czemu ma służyć, to dlaczego nie było chętnych, żeby się do tego planu przyznać, a ci, którzy się pod tym planem genialnym podpisali, zostali zawieszeni przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego. No ale życie, proszę Państwa, w miejscu nie stoi, więc dowiedzieliśmy się tego, co było no niemal pewne od samego początku, bo to już wynikało z tego artykułu Jadczaka. Tu też jeszcze jedna uwaga. W pełni podtrzymuję swoje zdanie, że to jest singiel. Dlaczego on dostał ten tekst? No to trzeba by się zastanowić, czy to jest jakaś gra wewnętrzna w prokuraturze. Wiadomo, że ta prokuratura ciągle jest podzielona na żurkową i ziobrową.
No, czy tu jacyś inni szatani byli czynni, cytując klasyka, czy to jest jakaś gra wewnętrzna w obozie władzy Tuska. Ciężko mi w tej chwili powiedzieć, ciężko mi zgadywać, tym bardziej, że to jest kwestia drugorzędna. No bo co wynika z tego drugiego głównego wątku i tutaj pełna odpowiedzialność spada na Platformę Obywatelską. No przede wszystkim to, co jest charakterystyczne dla tej partii. Kłamstwo, kłamstwo i jeszcze raz kłamstwo. 2 dni temu kłamali kolejno Donald Tusk, Maciej Lasek i Waldemar Żurek. W dwóch kolejnych ostatnich dniach, może tak, bo te kłamstwa chyba się rozłożyły. I oczywiście doszło do tego jeszcze inne kłamstwa, Szłapki i wielu, wielu innych. O co chodzi? O to chodzi, że kłamali przez 2 dni, jakoby nie można było tej działki odkupić i to po cenie zakupu. I robili to w sytuacji, kiedy rodzina zarządzająca firmą Daftona, no jeden nabywca tej działki, syn właściciela, chociaż tam właściciele są rodzinni, składał oświadczenie publiczne, że w dokumentach zawarte są klauzule, które pozwalają państwu odkupić tą działkę po takiej samej cenie. Proszę Państwa, to jest sytuacja nienaturalna. No i jeszcze trzeba wspomnieć, że KFOR powoływał się na wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który rzekomo blokował im możliwość odkupienia tej działki. To jest sytuacja nienaturalna, kiedy strony teoretycznie powinny być zainteresowane zupełnie innym rozwojem wypadków i zupełnie innym rozstrzygnięciem. To znaczy właściciel działki powinien krzyczeć, że niemożliwe jest odkupienie, tymczasem on krzyczał, że jest możliwe, natomiast ten, który ma rzekomo chciał odkupić tą działkę, krzyczy, że jest to niemożliwe odkupienie tej działki. Dlaczego tak się stało? Wyjaśnienie tutaj jest dwojakie, proszę Państwa. No, po pierwsze, przez 2 lata właściciele Daftony byli kryci, ponieważ to są mądrzy ludzie i tutaj nawiązuję do tego, że nie ma co wieszać psy na panach, na rodzinie, która prowadzi ten wspólny biznes, bo to są mądrzy ludzie. To najstarszy właściciel pamięta jeszcze czasy Kluski Optimusa i wiedział, co się stało z firmami, co państwo potrafi zrobić, co służby państwa zarządzane przez mafie polityczne potrafią zrobić z największym biznesem. Więc właściciele firmy Daftona rozumnie, działając we własnym interesie, próbują się dogadywać z jednymi i z drugimi, tak aby nie psuli mu politycy nie psuli im biznesów, a ten biznes albo wspierali, albo pozwalali się temu biznesowi rozwijać. I ja tu, proszę Państwa, nie mam absolutnie żadnych pretensji do właścicieli firmy Daftona, wręcz przeciwnie. Uważam, że oni się zachowują bardzo, ale to bardzo racjonalnie.
Dlaczego doszło do takiej sytuacji, że nagle po 2 latach ta sprawa wybuchła? No tutaj też wątki mogą się rozjeżdżać. Może być to kwestia taka, że no właściciele Daftony w końcu powiedzieli dość. Dostaliście trochę kasy, dostaliście wręcz więcej kasy niż może się umawialiśmy, koniec. Albo inny jeszcze wątek, lub te wątki były połączone, sprawa zaczęła tak śmierdzieć, tak puchnąć, no, że ktoś chciał pierwszy się pozbyć tego tematu, żeby później za to nie beknąć, bo to, że PiS odsprzedał tą działkę w absurdalnych, moim zdaniem kryminalnych warunkach wręcz, to jest jedno, ale to, że następna władza przez 2 lata nic z tym nie robiła i to w sytuacji, gdy Lasek, Tusk i cała reszta, najpierw Bodnar, później Żurek, szukali jakiegokolwiek haka w sprawie CPK, przeprowadzili ileś tam audytów, większość z nich to była kompletna żenada, po to, żeby znaleźć jakikolwiek pretekst, aby uwalić ten projekt, bo wiadomo, że on był nazywany projektem megalomańskim, i mieli na stole taką aferę, a szukali dziury w całym. Więc tu wyjaśnienie może być tylko jedno. No, właściciele firmy Daftona postanowili utrzymać się na rynku, postanowili dbać o swoje interesy, przeskakując z kwiatka na kwiatek i próbując dogadywać się z jedną i z drugą władzę. Proste jak drut. Ale w momencie, gdy afera wybuchła, tutaj też należy się zastanawiać, kto Jadczakowi dał cynk i raczej chyba nie byli to przedstawiciele władzy, bo oni po tym artykule wręcz rozpaczliwie zaczęli uruchamiać wszystkie kwestie prawne, bo dopiero wtedy został złożony wniosek do prokuratury. Dopiero wtedy prokuratura się tym... Nie, wniosek został złożony wcześniej, ale dopiero wtedy prokuratura się tym zajęła, czyli wszczęła śledztwo. No i najważniejsza kwestia. Wbrew kłamstwom Tuska, Laska, Żurka, jak najbardziej, a zgodnie z opinią osoby, która kompletnie nie powinna być tym zainteresowana, czyli nabywcy tej działki, tą działkę można w normalny sposób za taką samą cenę, co jest najważniejsze, odkupić. Więc te wszystkie też podbijanie ceny, ja niestety też się dałem na to nabrać, no ale teoretycznie mogło to tak wyglądać, skoro to ilu takich biznesmenów było? No przecież na takich biznesach robiło się duże pieniądze na przełomie lat 90. i 2000 ubiegłego i obecnego wieku. No przecież to był jeden z popisowych numerów. Tak się dorabiali Kulczycy i inni.
No to w sytuacji, kiedy to się wszystko zaczęło sypać, wszystko się zaczęło rozjeżdżać, no to na chybcika przeprowadzano najpierw operację prawno-prokuratorską, czyli w ostatniej chwili jakby wrzucono na prokuratorską wokandę tą sprawę, no a później nagle się okazało po licznych głosach krytycznych i po oświadczeniu samego zainteresowanego. No, dlaczego on chce sprzedać tą działkę? Proszę Państwa, dlatego, że on wie, czym to się może skończyć. Nie chce, firma Daftona nie chce brać udziału w politycznych przepychankach. To się trochę kłóci, że dogadywali się z jednymi i z drugimi, no ale zależy, jak na to spojrzeć. Albo się kłóci, albo się logicznie tłumaczy. Skoro współpracowali z jednymi i z drugimi, to nie są jacyś fanatycy polityczni, którzy chcą wspierać tamtą czy tą partię, tylko po prostu dbają o swoje interesy. No i to jest cała tajemnica, całe wyjaśnienie tej zagadki. No i w momencie, kiedy się okazało, że w tej sprawie umoczono jest zarówno PiS, jak i PO, no to głosy krytyczne dotyczące odpowiedzialności za tą aferę nagle w internecie zaczęły się rozkładać pół na pół. I ta sytuacja wygląda już zupełnie inaczej. Każdy rozumny człowiek, który naprawdę życzy dobrze Polsce i życzy też prawicy, nie będzie jednak powtarzał bzdur, że tu nic się nie stało, że tu nie ma żadnej winy po stronie PiS, bo ta wina jest i to ewidentna, do tego żenująca i taka, która niestety odbiera PiS przynajmniej część argumentów, jeśli chodzi o flagowy projekt CPK. Zapomniałem o bardzo istotnej kwestii i teraz mi się ta kwestia przypomniała. Proszę Państwa, w międzyczasie Tusk mówi, CPK to cały PiS kradnie. Wyobrażacie sobie taką sytuację, albo w momencie, kiedy przed wojną przeprowadzano największe projekty, czy to port w Gdyni, czy okręg przemysłowy Piłsudski albo Dmowski, czy Witos, opluli w taki sposób te największe inwestycje, dlatego że to przeprowadzała jakaś konkurencja polityczna. No wyobrażacie sobie taką sytuację, że w momencie, gdy, nie wiem, PiS odbudowuje Zamek Królewski, czy dokonuje renowacji, ja oczywiście w tej chwili podaję pewien przykład, a nie odnoszę się do faktów. Zamek Królewski i Tusk wychodzi na konferencję i w swoim trollowym stylu mówi o tym, że to już od dzisiaj nie jest Zamek Królewski, tylko Zamek Złodziejski, bo PiS tam robił przewały na renowacji tego. Nie. No więc czemu to ma służyć, proszę Państwa? Oczywiście zohydzeniu. Czemu miało służyć też blokowanie odkupowania tej działki? Dwóm rzeczom, jak mi się wydaje. Po pierwsze, żeby pokazać, jak PiS dokonał straszliwej zbrodni, która jest nieodwracalna i teraz trzeba będzie zapłacić 400 milionów za tą działkę. Może tutaj był też fajny haczyk do podziału.
No bo 22 czy tam 3 miliony, a 400 milionów to łatwo sobie policzyć, że to jest różnica 380 czy niecałych 380 milionów. I no, znalazłoby się tu pewnie paru wujków, paru szwagrów, którzy by się nad tą kwotą pochylili. No i druga rzecz, proszę Państwa, to szukanie pretekstów, żeby tego CPK nie budować, żeby tego wielkiego przedsięwzięcia koniecznego dla Polski, dla rozwoju Polski nie realizować. I ten element zohydzający, a jednocześnie szukanie pretekstu, czyli znowu przedłużanie, bo ktoś za chwilę by skrytykował, że tu w sprawie CPK nic nie robi, no odpowiedział, nic nie robi, bo niestety na przeszkodzie stoi działka, którą PiS ukradł czy ożenił w ramach politycznego dealu. I to jest całe wyjaśnienie tej sprawy. No ale żeby tą sprawę zrozumieć kompleksowo, to trzeba szeroko otworzyć oczy, a nie zakładać klapki partyjne na w jedną czy w drugą stronę. No i jeszcze jedno, ja w pełni podtrzymuję to, że między baśnie można włożyć, że sam Telus był w stanie przeprowadzić taką operację. Jeśli Morawiecki o tym nie wiedział, no to bardzo źle świadczy o Morawieckiego. Też zmieniam trochę zdanie, jeżeli chodzi o pana Horałę, bo on na początku no, dość stanowczo się wypowiadał, ale z czasem coraz więcej faktów wskazuje na to, że pan Horała też w pewnym momencie na to machnął i łatwo ten ręką i łatwo ten moment wyczuć. To był oczywiście moment oddania władzy, gdy już wszyscy byli zgnuśnieli, zrezygnowani i sfrustrowani całą tą sytuacją. Więc jeśli ktokolwiek wyciągnie z tego wniosek taki, że PiS fantastycznie, tak jak sobie poradził z Pomorem i z polityką na linii Polska-Ukraina w czasie konfliktu zbrojnego, też sobie fantastycznie poradził z tą historią dotyczącą działki, bo wprawdzie sprzedał, ale zapisał klauzulę, że może w każdej chwili odkupić, no to niech idzie tą drogą dalej, a wtedy ten absurdalny sondaż, który, nie wiem, kupił, sprzedał, zaoferował Pawłowski OGB, czy wystawił na licytację, stanie się realny. Tylko może nie w tej wersji, że KO zdobywa 39%, ale 39% zdobywa KO, która wchłania w ramach wspólnej listy resztki po Polsce 2050 i oczywiście PSL, który też nie ma gdzie się podziać, chociaż w tej chwili Kosiniak-Kamysz twardo stoi na stanowisku, że będą startować sami. Wszystko, proszę Państwa, co da się w tej sprawie uczciwie powiedzieć, pod warunkiem, że nie ma się żadnych klapek partyjnych założonych na oczy. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. PiS dał ciała po całości w tej sprawie. Szczęściem PiSu jest to, że jak zwykle Potwierdziła się jedna prawidłowość, że ci złodzieje z Platformy Obywatelskiej, czy teraz Koalicji Obywatelskiej są niezawodni w takich sytuacjach i że oni z każdej okazji skorzystają, do każdej okazji wyciągną swoje lepkie łapki. Dlatego ta odpowiedzialność rzeczywiście się podzieliła. No ale żeby się odróżniać od tego, co robi Tusk i od tego, co robi no już w tej chwili Koalicja Obywatelska, to trzeba być takim PiS-em, który się będzie prezentował jak PiS 2015 roku. Odbudować to będzie bardzo trudno, ale każda próba tłumaczenia zachowań, które są niewytłumaczalne, które są karygodne, to nie jest krok do przodu, tylko 10 kroków w tył. I to jest generalny wniosek. Po prostu, cytując klasyka, PiSie, nie idźcie tą drogą. A to, że Tusk idzie swoją drogą od lat i tej drogi nie zmienia, że kłamie, że troluje, że manipuluje i stoi na czele mafii, która rozkrada Polskę od wielu, wielu lat, to powinien być argument, a nie usprawiedliwienie dla własnych przewałów, dla własnych przekrętów. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.